Witam wszystkich serdecznie na kanale Mad Max Time, ja jestem oczywiście Max, zapraszam na kolejny odcinek Polski GameDev 2021. Kolejny odcinek, kolejna, mam nadzieję, produkcja, która Was zainteresuje. Niedługo tak sobie pomyślałem, że zrobię taki odcinek stricte omawiający mój cały pomysł na tę całą serię. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda na moim kanale i pokażę Wam może sprzęt, z jakiego korzystam, żeby to wszystko jakoś w miarę funkcjonowało i wyglądało. Ale dobra, przejdźmy może do samego odcinka, a w dzisiejszym odcinku gra, nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle będzie kojarzył ten tytuł, Witchfire. Zresztą zobaczcie sami. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie ponownie polskiej produkcji i wcale tak naprawdę nie chodzi o to, że uparłem się na produkcje polskie, pomijając gry zagraniczne. Chodzi bardziej o to, że nasz rynek ciągle tak naprawdę się rozwija i to naprawdę bardzo w szybkim tempie. Jak spojrzymy na zaplanowane polskie gry w tym roku i w niedalekiej przyszłości, to nie dziwię się, że coraz częściej się mówi o polskiej potędze, jeśli chodzi o same gry. Już w tej chwili, słuchajcie, jesteśmy jedynym krajem w Europie, który wydaje tak duże ilości gier i ma tyle premier. Żaden inny kraj w Europie nie może się poszczycić takimi osiągnięciami jak polski gamedev. Z drugiej też strony Trzeba też zauważyć i o tym głośno mówić, że większość tych premier polskich, czy to produkcji wysokobudżetowych, czy też gier Indigo, w większości tych produkcji naprawdę dobrze się przyjmują przez graczy na całym świecie i tak naprawdę coraz więcej jest obserwujących z różnych stron świata naszych polskich deweloperów, którzy są na przykład na Steamie albo też gdzieś tam na kanale YouTubie. Oczywiście ma to też swoje plusy i minusy. Jednym z największych tak naprawdę minusów, tak sobie pomyślałem, jest to, że polską branżą grową zaczynają się interesować coraz bardziej wielcy giganci światowej rozrywki komputerowej i mogą zacząć powoli przejmować mniejsze studia. To oczywiście ma też swoje duże plusy, ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie grze od studia The Astronauts, które zostało założone przez Adriana Chmielarza. Pewnie ta osoba jest znana szerokiej publiczności, jeżeli chodzi oczywiście o tych, którzy się interesują grami wideo. The Astronauts zostało założone przez właśnie pana Adriana Chmielarza oraz Michała Kosierackiego i Andrzeja Poznańskiego w 2012 roku. Wcześniej ci panowie, słuchajcie, założyli znane wszystkim studio People Can Fly. Na pewno kojarzycie też ich gry jak Bulletstorm na przykład. W 2002 roku, które gdy, znaczy nie, to chyba było jakoś inaczej. Znaczy nie, w 2012 roku zostało założone studio People Can Fly. W 2002 roku, przepraszam, przepraszam najmocniej. Ale gdy zostało to studio przejęte przez Epic Games, to ci wszyscy, cała ta wielka trójka tych panów założyli właśnie swoje studio The Astronauts, które właśnie teraz produkuje swoją drugą grę. Pierwszą jej grą było Zaginięcie Ethana Cartera z 2014 roku. Był to debiut, który okazał się naprawdę bardzo dużym sukcesem na platformie Steam. Słuchajcie, ponad 6200 recenzji, z czego 88% to są recenzje pozytywne. Gra ma ponad 76 tysięcy polubień na Steamie, a ostatnia aktualizacja gry była, słuchajcie, 4 grudnia 2020 roku, a więc jeszcze 6 lat po samej premierze. Nadal gra jest aktualizowana. Na Metacritic gra otrzymała od recenzentów 82 punkty, a od graczy utrzymuje się na poziomie 8, 8,0, 8,1 punktów. I jak na debiutującą produkcję wynik, z pewnością sami przyznacie mi rację, bardzo, bardzo pozytywny.
Sukces gry miało swoje dalsze odbicie w działalności tego studia i dzięki sukcesowi deweloperzy postanowili iść za ciosem i rozpocząć pracę nad nową produkcją. Pod koniec 2015 roku, nowa produkcja była projektowana jako postapokaliptyczny symulator przetrwania w klimacie science fiction o kryptonimie dość tajemniczym Astro Projekt 2. Ale sam projekt niestety nie przetrwał, bo został zmieniony na strzelankę FPS z gatunku Dark Fantasy o nazwie właśnie Witchfire. Nowa gra została ujawniona 8 grudnia 2017 roku, kiedy po raz pierwszy studio ujawniło pierwszy zwiastun na The Game Awards. Wtedy też właśnie 2017 rok, słuchajcie, to są 4 lata temu został pokazany pierwszy trailer z tejże produkcji. Studio The Astronauts liczyło w 2019 roku 9 pełnoprawnych członków studia oraz 3 współpracowników. Mówię o tym, bo trzeba pamiętać, że nad grą prace się zaczęły w 2015 roku, a więc trwają już 6 lat. Gra zapowiadana jest na 2021, ale już od dłuższego czasu chodzą słuchy dość takie niezbyt głośne, że gra może niestety nie dobić do brzegu w tym roku, ale w przyszłym. No ale nie ma co tak de facto gdybać, trzeba uzbroić się w cierpliwość i czekać na dalsze informacje mówiące o nadchodzącej premierze. No dobra, to kilka może informacji co do samego studia mamy już zaliczone. Teraz czas może przejść do samej gry, bo mimo że oficjalnych informacji jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mało, wyjątkowo mało jak na taki projekt, wszystkie te info o nowej produkcji przeszukałem praktycznie, o Jezus, siedziałem chyba przez 3 dni i szukałem wszelakich informacji dotyczących tej produkcji i udało mi się to w jakiś tam sensowny chyba sposób to zlepić w całość i właśnie chciałbym o tym Wam dzisiaj powiedzieć. Czym jest lub czym będzie, słuchajcie, Witchfire? To jest pierwsze nasuwające się pytanie. Ale trzeba przede wszystkim pamiętać o tym, że gra powstaje pod ścisłym nadzorem Wielkiej Trójki, o której mówiłem na początku, szczególnie mam na uwadze pana Chmielarza. Jak wszyscy wiemy, A jeśli nie, no to już wiecie, pan Chmielarz odpowiadał za takie hity jak Painkiller, Gorki 17, Gears of War, Bulletstorm, a to już tak naprawdę pozwala nam stwierdzić, w jakim kierunku nowa produkcja pana Chmielarza zmierza. Szczególnie chodzi mi o projekt, który rozsławił polską branżę gamingową. Chodzi oczywiście o Painkillera, w której w tej grze wcielamy się w Daniela Garnera, który po śmierci został zesłany na ziemię, aby powstrzymać hordę piekielnych i odkupić swoje grzechy. Zresztą spójrzmy na fragment rozgrywki z tejże produkcji. Trzeba przyznać, że gra naprawdę robiła spore wrażenie i nie bez powodu porównywano ją do Quake'a i do Dooma. Nacisk zdecydowanie położono na totalnej rozwałce i szybkiej akcji. Też miałem przyjemność ładnych parę lat, o Jezu, paręnaście lat temu w tą produkcję grać. Śmiem twierdzić, że nowa produkcja studia to tak naprawdę ukłon w stronę starego klasyka, ale czy tak będzie, to dowiemy się już niebawem, a wy dowiecie się już za chwilkę, gdy wam powiem, co studio przygotowywuje właśnie w tejże produkcji. Chciałem jeszcze tylko odpowiedzieć, znaczy chciałem tylko jeszcze dopowiedzieć, że chodzą słuchy o powrocie do klasyki i kontynuacji Painkillera, no ale to informacje niepotwierdzone u źródła, jedynie tylko i wyłącznie spekulacje, ale fajnie by było, gdyby właśnie The Astronauts odnowiło swój stary klasyk, wielki, genialną grę, a więc właśnie Painkiller. Ale zobaczymy, jak to wszystko się skończy. O, bo nie wiadomo nawet, czy to są takie tylko i wyłącznie wymysły różnych tutaj osób siedzących na internecie, czy też faktycznie ktoś jakiś tam przeciek jest i I może już studio The Astronauts gdzieś tam pracuje nad powstaniem tejże produkcji. Ale dobra, słuchajcie, teraz będą informacje o grze. Co w tej grze zobaczymy, bo to są naprawdę dość istotne informacje, które mogą w jakikolwiek tam sposób nakreślić nam, jak ta gra będzie wyglądała i czy warto na nią czekać. I teraz tak, wypunktowałem sobie te wszystkie informacje, zobaczymy, czy to się Wam spodoba. Jest to gra Dark Fantasy inspirowana grą Bloodborne. Nie wiem, czy graliście. Ponoć jest to jedna z takich lepszych gier pana Adama Chmielarza. Fabuła w grze to historia inspirowana polowaniem na czarownicę. O! Polowaniem na czarownicę, więc będziemy polować na czarownice i pewnie inne różne dziwne stwory. Bohaterem będzie wysłannik kościoła, który ma pozbyć się różnych dziwnych straszydeł. System narracyjny w grze będzie podobny do produkcji japońskiego studia From Software, które jest producentem takich wielkich hitów jak na przykład Dark Souls, właśnie wcześniej wspomniany Bloodborne, Elden Ring, czy też na przykład ostatni Sekiro Shadows Die Twice. A więc, słuchajcie, jeśli studio The Astronauts wzoruje się, o czym mówi oficjalnie, że dla nich najlepszym deweloperem, najlepsze gry właśnie są od studia From Software, a więc trzeba też mieć na uwadze, że na przykład w tej grze zabraknie cutscenek, a wiedzę o otaczającym na świecie pozyskiwać będziemy poprzez pozyskiwanie strzępów lora. Ale decyzja o braku cutscenek nie jest podyktowana preferencjami deweloperów, a po prostu, słuchajcie, brakiem funduszy i zbyt małej ilości deweloperów. Bo trzeba też po prostu mieć na uwadze, żeby nakręcić takie cutscenki, to naprawdę tam co wyczytałem, trzeba naprawdę poświęcić bardzo dużo czasu i to się robi bardzo dość długo i kosztuje to niemałe pieniądze. I dlatego też studio The Astronauts postanowiło po prostu takich rzeczy w tej grze nie robić i gra będzie z widokiem pierwszej osoby, a więc będziemy, słuchajcie, widzieli cały czas ręce naszego bohatera i giwery, jakie oczywiście będzie miał. W jednym ze wpisów na oficjalnym blogu gry Adam Chmielarz zapewnił, że celem jego studia jest tworzenie możliwie jak najbardziej skillowego FPS-a. Według niego gameplay będzie wymagał od graczy dwóch podstawowych rzeczy. Dobra, jeszcze raz.
W jednym ze wpisów na oficjalnym blogu gry Adam Chmielarz zapewnił, cytuję, że celem jego studia jest tworzenie możliwie jak najbardziej skillowego FPS-a. Według niego gameplay będzie wymagał od graczy dwóch podstawowych rzeczy, a więc znajomość wszystkich podstawowych mechanik, na przykład uniki, regeneracja zdrowia, podnoszenie parametrów, ale także ich mistrzowskie opanowanie. A więc trzeba będzie uzbroić się w gigantyczną cierpliwość, aby szlifować wszystkie umiejętności do perfekcji, bo inaczej, jak w przypadku serii Dark Souls, gry po prostu nie skończymy. Mi się udało ograć pierwszego Dark Soulsa, chyba, nie wiem, grałem w tą grę, żeby was nie skłamać, może pół godziny i se po prostu podarowałem. Nie jestem hardkorowym graczem, teraz tym bardziej. Nie jestem, mam syna, rodzinę, a więc jak ja bym miał siedzieć nad Dark Soulsami i się denerwować i czasu tyle spędzać, żeby przejść, nie wiem, 2% gry, no to nie dla mnie, to nie dla mnie. Dobra, lecimy dalej. W grze dostaniemy do dyspozycji dużej ilości uzbrojenia, zaklęć czy zdolności pasywnych i zdecydowanie będzie bardziej zróżnicowana niż na przykład w Painkillerze. Co jeszcze? Bardzo szybkie tempo rozrywki z dużym naciskiem na fizyczność oraz imersję. W grze sporo uwagi poświęcono takim zagadnieniom jak celowanie, waga broni, reakcja naszej postaci po wykonaniu skoku itd., itd. Gra nie będzie liniowa, jak podaje deweloper, fabuła będzie posiadała wiele dróg do ostatecznego sukcesu, ale też nie spodziewajmy się otwartego świata. W grze zostanie zaimplementowany system ostrzegający nas przed niewidocznym przeciwnikiem, np. Atakującym nas zza pleców. Paski energii przeciwników będą widoczne w trakcie zmagań, tak samo jak zadawane im obrażenia w formie liczb. I muszę Wam powiedzieć, że tutaj muszę się tylko na chwilkę zatrzymać. Mi osobiście taka forma informacji w ogóle nie przypada do gustu, nie lubię tego typu gier, w takie gry nie gram, bo moim skromnym zdaniem, jakby to Wam powiedzieć, ja po prostu lubię, jak gra przynajmniej stara się odwzorowywać stan rzeczywisty, a więc no, jeśli ja do kogoś strzelę na ulicy, no to raczej nie wyświetlą mi się punkty, ile mu zabrałem <laughs> życia, prawda? <laughs> A to by musiało być po prostu genialne i zabawne. I dlatego też tutaj nie przypadam za takimi grami, ale na całe szczęście będzie możliwość wyłączenia tej opcji, a więc tutaj W stronę takich graczy jak ja tutaj deweloperzy zrobili ukłon i bardzo mnie to cieszy. Co bardzo ważne, zdrowie nie będzie regenerowało się automatycznie, jak to często bywa w innych shooterach. Przy projektowaniu przeciwników kierowano się motywami cierpienia i współczucia. Jak informuje sam twórca gry, pomimo tego, że przeciwnicy w grach Soulsborne są wizualnie atrakcyjnie zaprojektowani, czujemy niemalże współczucie do tych wszystkich biedaków zniewolonych przez jakieś szalone bóstwo. Koniec cytatu. Kolejna informacja, jaką można wyczytać, jest sprawa kustomizacji. Jak napisali deweloperzy, nie będzie takiej możliwości, choć z drugiej strony tłumaczenie studia nad jego brakiem jest bardzo rozsądne i prawdziwe, bo po co kustomizacja postaci, skoro i tak jej nigdy nie zobaczymy? Czyż nie jest to prawda? Brak cutscenek, bo nie będzie tych właśnie cutscenek i tak naprawdę będziemy widzieć przez całą rozgrywkę tylko i wyłącznie ręce naszego głównego bohatera, no i te bronie. Jedyną kustomizacją w grze będzie polegała na odpowiednim wyborze broni i zaklęć, co to wszystko ma składać się na finalną wersję naszego bohatera. Jakaś literówka mi się przytrafiła, ale mam nadzieję, że niegroźna. I to tyle. I to tyle informacji, jakie udało mi się uzyskać. Nie jest może ich zbyt, zbyt dużo, ale patrząc na tą grę, musimy koniecznie wiedzieć, że studio The Astronauts wzoruje się właśnie na grach od From Software, a ludzie pracujący nad grą to wieloletni deweloperzy, którzy pracowali właśnie nad takimi grami jak Bulletstorm czy Painkillerze. A więc jak połączymy te trzy informacje w jedną, to wyjdzie nam, przynajmniej tak powinno być, wyjdzie nam genialny FPS domieszką shootera i Dark Soulsa, a to jest informacja chyba bardzo dobra dla hardkorowych graczy, a zła niestety dla tych, którzy nie lubią Dark Soulsów lub też się odbili od tej gry w bardzo szybkim tempie, tak jak na przykład ja. Co do samej premiery, jak wspomniałem wcześniej, to niestety premiera jest bardzo często, bo była przesuwana, bo miała być gra zapowiadana na rok 2019, później na rok 2020, na rok 2020, a teraz na rok bieżący. Ale czy premiera dojdzie do skutku? Trzeba wierzyć, że pan Adrian Chmielarz w końcu dowiezie grę do końca i w tym roku przyjdzie nam zobaczyć kolejną polską produkcję, która pewnie zdobędzie dużo grono graczy, co przyczyniłoby się do rozwoju studia, a zatem by poszły nowe projekty, czego oczywiście życzę. Na przykład właśnie kontynuacja Painkillera, na którego chyba dużo osób czeka i nie tylko Polaków, ale też i graczy zagranicznych, szczególnie jak się wejdzie na Reddita, tam można poczytać ludzi, graczy, którzy non-stop w tą grę grają, <clears throat> a to już jest naprawdę No, <clears throat> miłość do danej gry, żeby po tylu latach nadal w nią grać. Ale to też pokazuje, że polski gamedev naprawdę stoi na twardych nogach i ma się coraz lepiej. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Was pozdrawiam. Czekam na lajki, na subskrypcję i oczywiście na komentarze, jeżeli macie jakiekolwiek pomysły na kolejne gry, o których warto byłoby powiedzieć, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja Was serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.